Jego następny krok wobec Ciebie, jeśli to widzisz, to nie jest przypadek. To jest właśnie Twój przekaz. Sprawdźmy sobie jego następny krok. Ja widzę, że on będzie chciał podejść logicznie i tak na chłodno. To będzie krok, w którym on pokaże Ci, że potrafi naprawdę być zdecydowany. Ale na razie bez takich wielkich emocji. Zanim coś zrobi, to jeszcze na chwilę widzę, że się wycofa. On będzie analizował, szukał odpowiedzi w sobie, zastanawiał się, jak najlepiej postąpić w tym kierunku. Ale ja też widzę jakby u niego taki ciężar w tej sytuacji. Jego krok będzie związany z tym, żeby wreszcie uwolnić się od jakichś blokad i trudnych emocji, które sam w sobie nosi. I jego ostateczny krok. No, tutaj widzę zbliżenie się do Ciebie. To jest energia działania, pasji, chęci kontaktu i pokazania Ci, że nadal jesteś dla niego ważna. Także początkowo chłodna decyzja, chwilowe wycofanie, później uwolnienie ciężaru i zbliżenie z pasją. Także on się jeszcze waha, ale jego krok w Twoją stronę będzie pełen odwagi i takiego ognia. Także to nie jest przypadek, że to właśnie teraz zobaczyłaś. Czy to z Tobą rezonuje? Jeżeli tak, zaobserwuj po więcej takich przekazów.